Moi drodzy, trwa drugi dzień Top of the Top Sopot Festival pod hasłem iDance. Dzisiaj naprawdę bardzo dużo tańca, bardzo dużo rozrywki i sami najlepsi wokaliści i gwiazdy. A ze mną i gwiazda, i wokalistka Natasza Urbańska. Kochana, witam Cię bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
<laughs> Przede wszystkim wszystkiego najlepszego. Ty obchodzisz dzisiaj swoje urodziny.
Tak, dzisiaj urodziny i dzisiaj rzeczywiście taki wyjątkowy dzień, bo to mój debiut na festiwalu w Sopocie. Pierwszy raz śpiewałam moją najnowszą piosenkę Let Me Lie. I do tego urodziny. I to się wszystko tak złożyło. Jestem ogromnie wdzięczna, że mogę tutaj być wśród takich znakomitych artystów, śpiewać moją muzykę, dzielić się nią. Także naprawdę pełnia szczęścia.
Powiedz mi właśnie, wspomniałaś przed chwilą, że to jest twój debiut tutaj na festiwalu i w Operze Leśnej, ale na pewno nie będziesz tutaj po raz ostatni, bo przed chwilą słyszałam i naprawdę dałaś czadu. Jak się czujesz? Jak ta scena, jak emocje? Rzeczywiście jest taka magia?
Totalna magia. Było cudownie, taki wiesz, wiaterek, taka bryza była, słuchaj, i ta widownia, która zaśpiewała mi 100 lat, mi się nogi ugięły, słuchaj, tu mi zacisnęło gardło, mówię: Natasza, pozbieraj się, bo za chwilę śpiewasz.
Ty nawet teraz się wzruszasz.
A byłam totalnie skupiona, wiesz, i nagle oni mnie tak rozbroili, słuchaj, to było cudowne, cudowne uczucie, rozbrajające totalnie, ale no, dla takich momentów w ogóle warto było naprawdę przyjechać tutaj. <laughs>
Fani zrobili ci piękną niespodziankę.
Tak.
Wspomniałaś przed chwilą, że wykonałaś swój debiutancki numer Let Me Lie.
Tak.
No i ty jesteś taką nową Nataszą, bardziej rockową.
Rzeczywiście po zamknięciu, po wydaniu mojej płyty ostatniej Ride 44, która była w klimacie no bluesa, też takiego ciężkiego rockowego, bo ja bardzo lubię, no gdzieś we mnie grają te gitary, wiesz, takie mocne brzmienie, to jest moja energia. Jednak troszeczkę skręcam bardziej rockowo, popowo, a to za sprawą duetu teamu producenckiego Hotel Torino, którzy wraz ze mną stworzyli tę piosenkę. Jestem ogromnie w ogóle szczęśliwa, że mogę z nimi pracować, a to jest dopiero początek naszej drogi.
Dopiero się rozkręcacie. <laughs>
Tak, tak. No i piękne to jest, że można czerpać, można się inspirować, można tworzyć nową muzykę i wychodzić z tych swoich takich barier, takich komfortu, że czegoś nowego się nauczysz. Skręcę tam, nie wiadomo, co tam jest za zakrętem, ale spróbuję tego. To jest w ogóle dla mnie chyba najciekawsze, ta droga, ludzie, których poznaję podczas tej drogi i to, co się ze mną dzieje.
Właśnie niedawno powiedziałaś, że ty lubisz szukać nowej siebie. Odnalazłaś nową siebie teraz?
Wiesz, mi się wydaje, że ja się też w trakcie tej mojej drogi zmieniam siłą rzeczy, bo to wszystko, czego doświadczam na tej drodze, buduje gdzieś mnie. Ja się dowiaduję nowych rzeczy, tak jak przy Mask Singer.
No właśnie, czy ten program wpłynął na twoją twórczość?
Nagle, słuchaj, kiedy ja wchodziłam do tego programu, ja zupełnie nie myślałam o tym, że coś tu będzie na serio. Mówię, założę tą kroplę, będę się wygłupiała, to wszystko z przymrużeniem oka, nikt nie będzie wiedział, kim ja jestem, pośpiewam sobie, fajnie, nowy repertuar, czegoś się nauczę. A tu nagle odkryłam, wiesz, jakieś takie zasoby w ogóle i wokalne, i taka się odważniejsza zrobiłam. I najpiękniejsze było to, że ludzie mnie oceniali
Za talent?
za to, co ja pokazywałam na scenie, nie za to, jakie mam nazwisko.
Tak.
To było takie w ogóle odświeżające i tak jakbym pierwsze kroki na scenie stawiała. To było też takie dla mnie taka nowość.
Czyli taki trochę kolejny debiut.
I kolejny debiut, i którego pewnie bym się bała, ale te momenty właśnie, że boisz się, ale chcesz zaryzykować i nagle doświadczasz jakichś zupełnie nowych, fajnych rzeczy, które i warto było właśnie dla tych...
<laughs> I bardzo warto było, bo ten program wygrałaś. Wracając jeszcze do twojego nowego kawałka, stworzyłaś go po angielsku.
Niesamowite. No.
Dlaczego zdecydowałaś się na taki zabieg?
Ta piosenka brzmi fantastycznie po angielsku. Ja nawet nie próbowałabym jej tłumaczyć na polski, bo ona tak jest idealna. I w ogóle myślę o epce anglojęzycznej. Ja myślę, że ten język jest tak uniwersalny i dużo szerzej można trafić do moich fanów, których też dzięki udziału w filmie 365 zyskałam bardzo wielu fanów z całego świata. I tym językiem się porozumiewamy, więc pomyślałam sobie, a to będzie taka gratka dla moich fanów <laughs> z całego świata, ale także dla Polaków. Przecież my wszyscy słuchamy anglojęzycznych piosenek i teraz w ten sposób chcę się komunikować.
Ta piosenka dzisiaj startuje w konkursie o bursztynowego słowika. Czy ty się trochę stresujesz tym faktem?
Tak. Ja zupełnie nie myślę w tych kategoriach. Może też dlatego, że jako gimnastyczka jeszcze artystyczna, <laughs> jak brałam udział w zawodach, to ta rywalizacja mnie kompletnie, wiesz, rozkładała. Ja nie umiałam sobie z tym radzić. A na scenie nie ma mowy, nie ma miejsca na rywalizację, bo każdy z artystów jest osobnym, cudownym twórcą, artystą, więc nie możemy ze sobą rywalizować, bo w ogóle nie ma miejsca na to.
Czyli wspieracie siebie nawzajem.
Ja oczywiście ich podziwiam i wszystkim życzę i myślę, że ta nagroda powinna trafić do tego artysty, który miał najlepszą piosenkę i trafił do serc widzów i tak będzie najpiękniej.
No właśnie, bo o tym decydują widzowie, więc drodzy Państwo, jeżeli chcecie, żeby wygrała Natasza, to koniecznie wysyłajcie SMS-y. Jeżeli włączycie TVN, to na pewno będziecie mogli poznać treść tego SMS-a i numer. A powiedz mi jeszcze...
Top.4, ja już wiem.
A, top.4, okej, Natasza mnie tutaj uprzedziła. A powiedz jeszcze, kochana, na koniec, czym ta nagroda w ogóle jest dla artystów? Bursztynowy słowik.
Chyba takim zwieńczeniem i takim docenieniem przez widownię, że to, że wychodzisz do nich i przekazujesz całe swoje, oddajesz całe swoje serce, cały swój talent, całą swoją pracę, ona jest dostrzeżona i ona jest doceniona. I myślę, że ten słowik jest tą taką, <laughs> takim, no nie wiem, <laughs> a mnie zaskoczyłaś, wiesz, no takim, no,
Miłą nagrodą i docenieniem. I tak też zakończmy.
Tak, przede wszystkim docenieniem.
Tak, nasi widzowie na pewno zrozumieli i będą wiedzieli. Kochana, ja Ci bardzo serdecznie dziękuję. Raz jeszcze wszystkiego najlepszego. Trzymam kciuki. Tak jak mówiłam na początku, żeby to nie był Twój pierwszy raz. Trzymamy też kciuki za bursztynowego słowika.
Żeby nie był ostatni.
<laughs> Kochani, to była Natasza Urbańska, a Was bardzo serdecznie zapraszam do tego, żeby być przed telewizorami, żeby być z nami.
<laughs>
Atmosfera jest naprawdę bardzo gorąca, nie tylko tutaj, ale także na scenie. Publiczność tańczy, publiczność śpiewa piosenki swoich ulubionych wokalistów, a jest ich tutaj naprawdę bardzo dużo. Od ikony polskiej sceny muzycznej po artystów młodego pokolenia, także naprawdę bardzo się dużo dzieje. Warto być tutaj z nami. Wracamy do Was już niedługo. Do zobaczenia.